Dzień dobry, moi kochani ogrodnicy. Słuchajcie, witajcie w ten piękny, słoneczny poranek. Taka piękna pogoda, że postanowiłam właśnie dzisiaj pokazać Wam wejście do mojego domu. Ja niedawno obsadziłam sobie wszystko pięknie bratkami i różnymi takimi właśnie wiosennymi kwiatami, które kupiłam gdzieś lokalnie albo na Allegro. A więc naprawdę pięknie to wszystko już wygląda. Zaczyna się gdzieś tam zazieleniać, kolorowo się robi. Więc witajcie w kolejnym odcinku na kanale Ogród Pełen Kwiatów. Nazywam się Ania Danicka, a na tym kanale, moi kochani, pokazuję Wam przede wszystkim kwiaty. Uczymy się o kwiatach, uczymy się tworzyć własny ogród kwiatów ciętych, wysiewać kwiaty do takiego typu ogrodu. I na tym kanale zobaczycie przede wszystkim najpiękniejsze kwiaty, które również możecie stworzyć sami. A więc jeżeli interesują Was takie kwiatowe tematy, zapraszam do subskrybowania właśnie tego kanału i właśnie w dzisiejszym odcinku wejście do domu, ale również pójdziemy do szklarni, bo w szklarni, moi drodzy, jest też zielono, bo jest pełno rozsad. Również pokażę Wam, jak przezimowały chryzantemy, które tutaj na kanale razem z Wami sadziłam do gruntu i je okrywałam. Zobaczymy lasagne cebulowe, jak przezimowały, też tworzyliśmy je razem na kanale i jeszcze później posadzimy razem jaskry. Zapraszam na odcinek. Kochani, piękne słoneczko razi strasznie po oczach, ale zupełnie mi to dzisiaj nie przeszkadza. I za chwileczkę zrobię Wam właśnie zbliżenie tutaj na roślinki przy moim wejściu do domu. Jak widzicie, na drzwiach wisi wianek, który również robiliśmy razem na tym kanale. Zapraszam do poprzedniego odcinka, jest to wianek właśnie z żywych prymulek i zaraz Wam go tutaj bliżej pokażę. Moje drzwi są na takim podwyższeniu, więc tak naprawdę ciężko jest mi zupełnie pokazać Wam ten wianek, ale właśnie jak sobie wejdę do domu i otworzę drzwi i będę w ganku tak naprawdę, to można popatrzeć, jaki on jest piękny. Ja już go raz podlewałam. Były pytania, czy ten wianek brudzi drzwi. No słuchajcie, po podlaniu jednak jest on mokry, więc troszkę drzwi będzie brudził, ale zawsze, no słuchajcie, ja mam ciemne drzwi, więc tak tego nie widać. Troszkę się może obsypywać, tutaj możecie zauważyć, natomiast tak naprawdę dla mnie to nie jest problem. Ja chciałam mieć wianek, który będzie zdobił teraz moje drzwi wejściowe i taki będzie naprawdę mega wiosenny. Więc zapraszam do poprzedniego filmu, jeżeli ktoś ma ochotę taki wianek zrobić. Zapraszam Was też na mój balkon wiosenny. Tutaj też troszkę właśnie prymulek posadzonych w doniczkach. Tutaj mam powoli, powoli rosnące sobie narcyziki posadzone jesienią.
Kupione jaskry azjatyckie, ale również właśnie w doniczkach już są piękne bratki. To są bratki kupione na Allegro, razem tutaj właśnie posadzone ze stokrotkami i dosadziłam im takie malutkie sadzonki właśnie bluszczu. Bluszcz tutaj zostanie, oczywiście bratki one będą sobie fajnie się rozrastać razem z tymi stokrotkami, natomiast w pewnym momencie one przekwitną i ja je wymienię na inne kwiaty, ale bluszcz zostanie. Mam nadzieję, że przez cały sezon będzie się fajnie tutaj rozrastał. Stojąc na wysokości właśnie przy moich drzwiach widzę, altanka wymaga jeszcze cały czas pracy wiosennej, ale Rysiu sobie tutaj wyleguje się w takim półcieniu, bym powiedziała. Rysiu! Rysiu Was serdecznie pozdrawia. Schody wejściowe do mojego domu przede wszystkim zdobią bratki. I to są bratki, które ja Wam już pokazywałam. Ja je wysiewałam sama. To jest odmiana Antique Shades. Ja ją kupiłam w szwedzkim sklepie. Ja tutaj dosadziłam jeszcze na jesień szafirki, a więc zobaczymy, tutaj też są dosadzone, one będą troszkę później kwitły, zobaczymy w ogóle, czy zakwitną. Na razie mają wąsy. Z drugiej strony, druga strona schodów to właśnie donica z niezapominajką. Tutaj są też krokusy i laki. Moi kochani, te laki również wysiewaliśmy razem i laki będą już niedługo kwitnąć. Tutaj też, tutaj też krokusy i laki. A więc jak one zakwitną, no to będzie już święto. Poza tym one pięknie pachną, ale te krokusiki cudowne. I tutaj jeszcze donica z bratkami. Po drugiej stronie schodów również taka donica duża z różą na pniu. To jest taka róża miniaturowa. Ja jej jeszcze nie przycinałam. Ja ją kupiłam tutaj lokalnie na takim święcie kwiatów, to się nazywa u nas Lato Kwiatów. I to jest taka róża, która bardzo obficie kwitnie. Nawet możecie zobaczyć, ona już sobie fajnie tutaj puszcza. Ja ją muszę troszkę przyciąć. Muszę dać jej nawozu. I tutaj właśnie bratki. Te bratki już są kupione na Allegro razem właśnie z bluszczem. Mam nadzieję, że ten bluszcz też się właśnie fajnie mm, tutaj rozwinie i będzie fajnie mi później tą donicę tak oplatał. No i słuchajcie, pierwsze donice z lazaniami, tutaj Wam pokażę, stoją. Tutaj mam kolejną, taka wcześniejsza, tutaj mam właśnie, tutaj mam same, tutaj są same tulipany, tutaj są już, tutaj już jest miks, bo już są krokusy, bardzo wczesne Narcyzy, anemony przebijają się powolutku, to są te takie właśnie poszczępione liście. I później pod nimi, tu mam nawet napisane, będą jeszcze takie narcyzy późne. Dalej mam też taką wielką donicę, w której są, o, zostały nawet rękawiczki, w której są róże z obeliskiem, no i takie różne ozdoby. Właśnie tak to się wszystko prezentuje przy moim tutaj wejściu do domu. Tutaj są, chciałabym Wam pokazać, tutaj są eukaliptusy przezimowane w szklarni, jeszcze braciszki i właśnie eukaliptusy przezimowane w szklarni. Bardzo fajnie wyglądają, bardzo mi się podobają. Tutaj z kolei taka wczesna rabata w moim przedogródku. To jest taki ogródek frontowy, tutaj zaraz obok mam furtkę do domu i ona właśnie, ona powiem Wam, jest najpiękniejsza właśnie o tej porze roku. Ja tutaj mam pełno cebulowych, które powolutku wychodzą z ziemi. Pierwsze krokusy już są. Ja tutaj mam nawet samosiejki ciemierników. To są samosiejki. Niektóre mam dosadzone akurat w, w sadzonkach, ale te, które Wam pokazuję, to są samosiejki. One dwa lata rosły i teraz pięknie zakwitły. I ta rabata właśnie jest wyplewiona teraz. Ja sobie o nią teraz zadbałam, bo ona naprawdę jest najpiękniejsza o tej porze roku. Pokażę Wam jeszcze, jak to wszystko zakwitnie, bo teraz to dopiero zaczyna. To jest dopiero, moi kochani, preludium tego wszystkiego, co będzie za chwilę. Ja tą rabatę co roku tylko plewię. Fajnie by było dodawać tutaj kompostu. Ja tego co roku nie robię. Nie ukrywam, że co roku tego nie robię niestety, natomiast nawożę sobie to tutaj różnymi nawozami. Lubię nawozy naturalne, a więc szukam właśnie takich w granulacie, ewentualnie w płynie. To najczęściej są właśnie jakieś takie um, produkty, które są kwasami humusowymi lub takimi dobrymi bakteriami, algami w postaci proszków, które można rozpuszczać, lub w postaci płynów, którymi również można e, nawozić. No i te rabaty, w ogóle cały tutaj mój, e, tutaj ten ogród frontowy już został porządnie podlany. Ja go porządnie podlałam, bo chcę właśnie, żeby te kwiaty cebulowe miały teraz wilgotno. Moi drodzy ogrodnicy, co jest teraz istotne właśnie na przedwiośniu dla kwiatów cebulowych? Wilgotność i niska temperatura. Niestety na temperaturę nie mamy wpływu, ale mamy wpływ na wilgotność. Przede wszystkim chodzi tutaj o tulipany, ale również o narcyzy, szczególnie takie hybrydowe, bardzo wyfikane odmiany narcyzów. One potrzebują mieć takie przedwiośnie mroźne, a więc fajnie właśnie jak są takie przymrozki rano, naprawdę te cebule lubią właśnie tak być zmrożone i lubią mieć wilgotno. Dzięki temu fajnie te łodygi wybijają do góry i są wysokie. Mm, dlatego, jeżeli nawet ma, mamy teraz mróz, bo mamy przecież mróz, przychodzą przymrozki jeszcze często o poranku, więc to jest bardzo fajne dla naszych tulipanów, narcyzów, dla naszych kwiatów cebulowych. Natomiast musimy je podlewać. Słuchajcie, ja je porządnie tutaj podlałam. Zresztą może widzicie z tyłu, tu jest taki zraszacz. Ja używam tutaj właśnie takiego zraszacza. Ja nie mam podlewania kropelkowego. E, sobie tutaj radzę jak mogę. A więc naprawdę porządnie to podlałam i zamierzam to jeszcze regularnie właśnie podlewać, chociaż w przyszłym tygodniu u nas akurat idą no takie, może nie ulewy, ale ma padać, a więc cieszę się, naprawdę podlewane cebulowe bardzo fajnie później kwitną. Natomiast jeżeli zostawicie je same sobie, a wiadomo, że jest jednak susza, to te kwiaty mogą Was tak nie cieszyć, więc podlewajcie. Jesteśmy już, kochani, w ogrodzie i bardzo chciałabym Wam właśnie pokazać tutaj moje rozsady. Tutaj mam przede wszystkim jaskry, które posadzimy dzisiaj razem do ogrodu. Piękne jaskierki. Są to jaskry włoskie, które budziłam zaraz na początku lutego. I naprawdę pięknie, pięknie wyglądają. Nie ukrywam, w tym roku przedwiośnie jest bardzo łaskawy, oprócz oczywiście tych mrozów w lutym, które były i takie naprawdę, no nie, nie były one miłe dla nas, ale generalnie nie były to jakieś takie przewlekłe, no kilka dni było takich właśnie słabych. Natomiast tak naprawdę pogoda generalnie sprzyja moim rozsadom, nie da się ukryć. Tu mam nawet, zaraz Wam pokażę, irysy żyłkowe fajne właśnie i mam również tutaj groszki pachnące. Pójdziemy też do szklarni, tylko powiem Wam, że no w marcu jak w garcu, naprawdę w marcu jak w garcu i tak jak były mrozy jeszcze niedawno i rano są przymrozki, tak teraz w szklarni jest około trzydziestu stopni i te rozsady, one spoko, fajnie sobie tam rosną, ale w tych wielodoniczkach jednak wysychają i ja codziennie muszę je podlewać. No trudno, taką sobie robotę wymyśliłam i taką będę teraz dalej e, kontynuować. Natomiast no rzeczywiście mogłoby być troszkę <laughs> dla tych rozsad chłodniej, ale nie narzekam, nie narzekam, bo lubię e, słoneczko. I zobaczcie, jakie piękne iryski żyłkowe. I tutaj właśnie są groszeczki, groszunie. Tu są rozsady, które już trzeba posadzić właśnie do ogrodu. Dalej właśnie mam jaskierki i całe właśnie naręcze groszków pachnących. Ale chodźmy właśnie też do szklarni. Szklarnia jest wietrzona. Jest tutaj cały czas okna są otwarte. Cały czas okna są otwarte i tak właśnie wyglądają rozsady. Rozsady wyglądają bardzo fajnie. Tutaj lwie paszcze powolutku sobie rosną. Dalej tutaj mamy skabiozy, czyli wdówki. Piękne, piękne chaberki. Dalej szałwia. I tutaj mamy też rudbekię.
Skabiozy, dużo, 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 dużo roślinek. Ośmiał wielki, naprawdę pięknie to wszystko wygląda. Piękne, cebulowe w malutkich doniczkach. Słuchajcie, jak to pięknie cały ten stolik będzie pokryty właśnie tymi kwiatami, to naprawdę to będzie wszystko cudownie wyglądać. Tutaj tą włókninę muszę w końcu zdjąć z tej rabaty. Tutaj rosną sobie konkole. Dalej mamy czarnuszki. Są też chabry. Fajnie widać różnicę właśnie pomiędzy roślinami sianymi jesienią, a dopiero teraz wysiewanymi, a więc te na pewno będą kwitnąć szybciej. Dwa, trzy tygodnie będą już kwiat. Natomiast właśnie na tej włókninie takiej z tej wełny jest ciepło i mięciutko w cztery litery i na tej włókninie wyleguje się <laughs> przeważnie mój pies. I powiem Wam, że nie podoba mi się to, nie podoba mi się to, bo jednak on zagniata, zgniata te rośliny, które po prostu tutaj są posadzone. Ja tą włókninę tutaj dałam, tą wełnę właśnie dałam tutaj po to, aby em, zabezpieczyć po pierwsze całą rabatę przed chwastami, ale również, żeby tutaj było cieplej na tej rabacie. Natomiast tak naprawdę, zaraz zobaczycie, bo będziemy sadzić rośliny y, jaskry właśnie na rabatę przygotowaną jesienią i ona nie była pokryta żadną włókniną, tylko bardzo mocno wykompostowana, bardzo dużą, grubą warstwą y, ściółki kompostowej i też tutaj nie ma żadnych chwastów. Więc tak naprawdę w moim ogrodzie ta włóknina się nie sprawdza, ponieważ mam więcej szkód. Jednak rzeczywiście mój pies lubi na niej się wylegiwać i tak jak miałam właśnie lwie paszcze posadzone, one były po prostu za małe i nie oparły się ciężarowi mojego psa. Dlatego ja z tej włókniny rezygnuję, ale to są tylko moje takie właśnie własne doświadczenia. Teraz jeszcze chciałabym Wam pokazać lasagne cebulowe. Przejdziemy po ogrodzie i pokażę Wam i pójdziemy również zobaczyć właśnie chryzantemy, które razem sadziliśmy jesienią właśnie tutaj na kanale. Fajne dwie donice z lasagniami cebulowymi. Tutaj akurat tulipany i piękne tulipany, między, między innymi tulipany Angelique. Naprawdę bardzo fajnie sobie już wychodzą te tulipany. Te donice, słuchajcie, w tym momencie trzeba już podlewać i to jest tak samo, jak ja mówiłam Wam o mm, donica, o cebulowych właśnie z przodu, od frontu domu. Na tym etapie, etapie przedwiośnia, kiedy te nasze rośliny mają przymrozki, one potrzebują też wilgotności. Oczywiście w donicach troszkę inaczej podlewamy rośliny niż w gruncie. Nie możemy ich tak bardzo mocno obficie podlewać, a jeżeli podlewamy obficie, to dajmy im czas, żeby one spokojnie, spokojnie mogły, ta, ta woda, żeby mogła wypłynąć i żeby to mogło przeschnąć. Nie możemy codziennie ich tak mocno nawadniać, bo po prostu te rośliny zgniją. A więc tutaj trzeba uważać, ale też jak najbardziej nawadniamy. No i słuchajcie, czekamy na kwiaty. Na pewno Wam pokażę, jak tylko e, zakwitną. Natomiast tutaj też mam takie właśnie beczułki z cebulowymi. Już pięknie właśnie krokusy sobie tutaj rosną. I tutaj są też właśnie laki, jak tutaj widzicie, jeden laczek, Następnie tutaj są też laki. To są właśnie te, te roślinki i ta roślinka tutaj, one już będą miały pąki. Te już mają pąki, więc niedługo będą kwitnąć. Tutaj są y, też bratki, ale bratki kupowane jesienią. Ładnie to wszystko tutaj przezimowało w tych beczułkach. Ja tych beczułek nie chowałam na zimę i dały radę. Tutaj mam jeszcze jedną lasagne cebulową i tu już tutaj taka bardziej na bogato, bo i są tutaj właśnie, mm, tutaj są szafirki, tulipany wczesne, są też hiacynty, a więc no taka fajna, mm, taka fajna donica. I to jest donica, słuchajcie, którą robiłam z moimi patronkami, a więc taka właśnie dedykowana patronkom donica z cebulowymi. A teraz przejdziemy dalej do tej części ogrodu, gdzie tutaj mam posadzone właśnie jesienią razem z Wami chryzantemy. Słuchajcie, będę teraz odkrywać właśnie tą włókninę tutaj, bo to już rzeczywiście czas, żeby te rośliny miały już sobie swobodnie mogły rosnąć na powietrzu. I no i powiem Wam, że one sobie tutaj powoli puszczają nowe pędy. Ja je, chociaż tutaj widzę, że mają wilgotno, ale no zobaczymy, ale puszczają nowe. Zaraz Wam zrobię oczywiście zbliżenie, jak to wygląda. I druga też jest żywa. No powiem Wam, jestem ciekawa, bo rzeczywiście akurat te dwie odmiany, bardzo mi na nich zależy. Bardzo mi zależy na tych dwóch odmianach, bo są po prostu piękne, takie różowo, pomarańczowe, takie brzoskwiniowe, półpe, one są, no nawet są pełne, powiedziałabym. I kwiaty są takie nie za małe, ale nie takie wielkokwiatowe. No ciekawa jestem, ciekawa jestem, jak to im pójdzie zakwitanie tutaj, koło tych róż. Zobaczymy. I zrobię Wam tutaj zbliżenie. Jakie są fajne pędziki. Troszkę widzę, tutaj są tym mrozem chyba naruszone, albo ktoś na nie nadepnął. Też tak mogło być. Tutaj jest druga roślinka, też ruszyła. A więc no, trzeba będzie tutaj tylko posprzątać, odchwaścić, podlać i będzie wszystko w porządku, słuchajcie, wszystko będzie dobrze. A teraz chodźcie, pójdziemy na rabatę, wezmę rękawiczki i posadzę razem z Wami jaskry. Tutaj na tej rabacie jesienią wysiewałam poplon.
Wysiewałam poplon i to była bodajże gorczyca, chociaż to była, nie, to nie była gorczyca tylko. To była taka mieszanka, którą ja kupiłam na Allegro właśnie poplonu. Po prostu. I on był dosyć późno wysiany, bo ja go wysiałam, no powiem Wam, końcem września, w październiku nawet. I naprawdę był późno wysiany, ale rzeczywiście miałam w tym roku szczęście i on nie zmarzł, bo okazało się, że wśród tego poplonu jest jedna roślina, e, która nie jest e, odporna na mróz. Mm, chociaż być może akurat ta roślina zmarzła, ale cały poplon nie zmarzł i ja go przekopałam bodajże po sześciu tygodniach. Z, może nie, że przekopałam, tylko taką motyką duńską go tak, wiecie, zmieliłam tutaj, zostawiłam i zasypałam grubą warstwą kompostu i rzeczywiście to wszystko mi przegniło. Przegniło mi to, naprawdę tutaj właśnie nie ma żadnego, e, żadnego śladu po tym, po tym zielonym, a więc jestem <laughs> zadowolona, jestem zadowolona. Fajnie, myślę, że tutaj ziemia jest fajnie bogata, nawieziona i odkażona, bo poplon według literatury to jest w ogóle mój pierwszy sezon z poplonem, a więc ja się tutaj za bardzo wymądrzać nie będę, ale chodzi o to, że poplon również niektóre rośliny odkażają glebę, a więc no tutaj rosły wcześniej cynie, cynie nie były chore, ale fajnie, że takie właściwości właśnie odkażające na tej rabacie się gdzieś tam zadziały. No i teraz ja będę tutaj sadzić moje mm, jaskry. Będę sadzić jaskierki. Piękną mam tutaj mm, całą paletę właśnie z jaskrami. Zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają cudownie. Fajnie. Przerośnięte bryłki korzeniowe. Fajne bryłeczki, właśnie nie za bardzo przerośnięte, takie idealne na ten moment do sadzenia. Więc rękawiczki, słuchajcie, staram się szanować dłonie, bo rzeczywiście po pracy w ogrodzie bez rękawiczek później bardzo takie suche, nie lubię tego, e, więc szanuję. Tutaj wyliczyłam sobie, że powinny się zmieścić wszystkie te, które gdzieś tam sobie przygotowałam, e, żeby rosły na tej rabacie. Tutaj chyba czterdzieści pięć albo pięćdziesiąt będzie ich. Troszkę będą ściśnięte, ale prze-, przewidziałam na nie akurat tą rabatę, więc muszę je tutaj po prostu ścisnąć. E, według takiej fajnej teorii to powinno się sadzić takie jaskry co około dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów. Postaram się zachować te centymetry, ale jak to w życiu czasami może by wyjść też mniej. A więc zabieram się za pracę. Do każdego dołka będę dawała obornik granulowany. Kilka dosłownie takich granulek, znaczy kilka, to jest dziesięć granulek będzie. E, tutaj już jest ziemia właśnie z poplonem, który również na-, nawiózł i poprawił strukturę głównie tej gleby. Dlatego, e, jeszcze właśnie obornik granulowany mile widziany. Żadnego nawozu innego na razie tutaj nie daję. Tu jest też kompost, który wzbogaca to miejsce, a więc na razie myślę tutaj starczy. E, będę oczywiście regularnie podlewać, natomiast później jak już będę widziała, że moje jaskry mają już pąki, to postaram się im dodać nawozu z większą ilością potasu.
Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną dzisiaj. Słuchajcie, już posadziłam te wszystkie moje jaskry i tutaj możecie zauważyć, powtykałam takie tyczki bambusowe, które po prostu są ucięte. Testuję taki sposób na mojego psa. Mój pies generalnie nie chodzi mi po rabatach, które są takie ubite. Ubite, na których rosną już sobie jakieś tam rośliny i ta gleba, wiecie, nie jest taka wzruszona, to on sobie tam nie chodzi. Ale tam, gdzie właśnie mam wywalony kompost, albo właśnie kompost taki, wiecie, fajny, miałki i w nim posadzone świeże rośliny, on sobie potrafi tam przyjść i właśnie sobie gdzieś tam grzebać. Wygrzebał mi ostatnio, słychać, słychać mojego Ryśka właśnie w tle, wygrzebał mi ten delikwent <laughs> ostatnio aminki, takie, które były posadzone od jesieni na rabacie, pięknie sobie tam rosły i ostatnio mi wygrzebał kilka, a więc powiem Wam, że naprawdę jestem na niego ostatnio zła. Więc myślę, że teraz, no właśnie te takie tyczki powsadzałam, zobaczymy. Może, moi drodzy, kochani widzowie, może Wy macie jakiś sposób na takiego psa, żeby gdzieś tam nie kopał. Słuchajcie, nie chcę mu zrobić krzywdy, ale myślę, że takie tyczki właśnie, wiecie, no po prostu nie będzie się mógł tutaj gdzieś między nimi wbić, no zobaczę. W każdym razie jakbym zobaczyła, że mi wytarga te jaskry, to no, to rzeczywiście mogę być, delikatnie mówiąc, zła. A więc jeżeli macie jakiś sposób na takiego psa chodzącego, albo kota, albo jakiegoś zwierzaka, to dajcie znać. Natomiast ja już, moi drodzy widzowie, żegnam się z Wami. Dziękuję Wam bardzo, że byliście dzisiaj ze mną i że poświęciliście właśnie mi swój czas. Łapki w górę, komentujemy. Jestem ciekawa, co już teraz robicie w swoim ogrodzie, czy wychodzicie, jakie macie plany, jakie macie zamiary w tym roku, co macie wysiane. Dajcie znać, to jest zawsze, ja zawsze uwielbiam czytać komentarze od Was, odpisuję, staram się na bieżąco, poznaję Was dzięki komentarzom, a więc naprawdę wszystkie komentarze jak najbardziej na plus. Może chcecie coś dodać. Ja wiem, że były takie komentarze, że słabo mnie słychać w tych filmach. Niektórzy mają takie problemy. Bardzo Was przepraszam za te usterki. Ja próbuję się dogadać z moim mikrofonem. Nie mam niestety operatora kamery, a więc tak naprawdę nagrywam i dopiero później, jak już coś nagram, to mogę to obrobić w jakiś sposób na moim programie. I ja to oczywiście robię i tam wszystko jest w porządku. Już w tej chwili zaktualizowałam mój mikrofon, testuję różne ustawienia, a więc no staram się, naprawdę bardzo się staram, żeby było jak najlepiej. Niestety nie jestem profesjonalnym ani operatorem, ani aktorem. <laughs> Jestem po prostu ogrodniczką, pasjonatką, która chce Wam tutaj opowiadać o kwiatach, a więc no te filmy po prostu są amatorskie, po prostu są amatorskie, ale dziękuję Wam bardzo, że jesteście ze mną i że oglądacie właśnie te moje amatorskie filmy ogrodowe.
Dzisiaj było dużo pracy, ale fajnie. Już jestem czerwona, bo troszkę się narobiłam, więc bardzo Wam dziękuję. Przypominam, że do niedzieli włącznie, czyli tak naprawdę do dzisiaj, przypominam, że do dzisiaj, do niedzieli włącznie jest promocja w moim sklepie internetowym na w w w kropka ogród pełen kwiatów kropka p l bez polskich znaków. Tam dwa pakiety moich e-booków, pakiet dwóch e-booków i pakiet trzech e-booków jest teraz w promocji taniej o dwadzieścia złotych, plus dokładam do tego webinar darmowy i to jest dobry moment właśnie, żeby kupić e-booki jeszcze w promocji. Następna promocja będzie już promocją taką wyprzed-, wyprzedaży <laughs> e-booków na wakacjach, ponieważ w sierpniu już na koniec sierpnia moje e-booki znikają ze sprzedaży, a w przyszłym roku będzie książka również na podstawie e-booków, ale taka bardziej rozbudowana, taka już moja perełka i wisienka na torcie mojego takiego ogrodniczego tutaj życia. I tyle tak naprawdę z takiego ogłoszeń. Życzę Wam dzisiaj wspaniałego dnia. Odpoczywajcie, bądźcie szczęśliwi, bądźcie zdrowi, bądźcie bezpieczni. No i co? Do następnego odcinka, a w następnym odcinku chciałabym, tak zastanawiałam się właśnie, co będzie w następnym odcinku. Może już powiem coś o pędzeniu dali. E, zastanowię się jeszcze, na pewno zrobimy jakieś wysiewy kwiatów w half hardy. No i zobaczymy, zobaczymy, co przyniesie czas. Wszystkiego dobrego.